Krótka historia. Jak już wiecie, moi kochani, zaczęliśmy tworzyć krótkie historie. Jedną z historii samotnej kobiety i samotnego mężczyzny jest ich spotkanie na plaży. A teraz doświadczycie jednej przygody ich życia. A tą przygodą jest ich upojna, namiętna, czarująca noc spędzona na pieszczotach, pocałunkach. Romantyczny wieczór przy świecach. Nie muszę dodawać, że się bardzo kochają. Ktoś by nawet powiedział, że to są bratnie dusze. Ktoś inny bliźniacze płomienie. A ja wam powiem, że to są ludzie, których nazywamy człowieczymi istotami. To są istoty światła, które doświadczają różnych głębokich doznań. Po tak spędzonej, upojnej nocy przyszedł czas na sen. On zasnął i ona też. Obudziła się w środku nocy, ponieważ tak naprawdę nie spała. Była w półśnie i doświadczała tego, co na zewnątrz i tego, co wewnątrz.
Chodziła ulicami, łąkami, lasami, rozmawiała z ludźmi i przepowiadała im przyszłość. Ale nie tylko indywidualnym spotkanym osobom. Mówiła również o przyszłości świata. Potem poszła samotnie, wyruszyła w drogę, nie wiadomo jak długą, a może to był tylko spacer. Rozglądała się za psem. Być może to był jej pies, który zbiegł na zbocze poniżej murka, który dzielił ją od przepaści. Chciała zawołać psa, chciała go złapać i znalazła się na granicy. I kiedy mogła spaść w przepaść, zwyczajnie zlecieć w dół, wychylając się za psem, podjęła decyzję, świadomie podjęła decyzję, że tego nie zrobi. I automatycznie jej ciało znalazło się po drugiej stronie, czyli na bezpiecznej drodze, którą mogła zejść spokojnie na dół. Ale psa już nie było, bo to była tylko iluzja. Tak jak wszystko jest waszą iluzją, kochani. Taki pies był jej iluzją potrzebną do obudzenia, że w każdym momencie swojego życia dokonujesz wyboru, mniej lub bardziej świadomego. Im bardziej świadomy, tym bardziej przebudzony. Tym bardziej przebudzona się stawała, im bardziej podejmowała świadome decyzje.
Następną taką jej przygodą było zobaczenie, kim naprawdę jesteś, kim ona jest. A kim naprawdę jesteś, to pytanie zostawiam dla ciebie. Zobaczyła, jaka jest różnica między osobą, która jest obudzona, a tą, która jeszcze śpi, która się jeszcze nie obudziła. Spojrzała na horyzont i miała doświadczenie, miała możliwość doświadczyć tych dwóch stanów, zobaczyć tą różnicę. Obudzona, jako obudzona kobieta, jako obudzona bogini, widziała na horyzoncie młyn. Historię można było tam rozwinąć, bo mogła zobaczyć ludzi, mogła zobaczyć przeszłość tego miejsca, całą historię, odczytać matrycę. Natomiast ona nie skupiła się nad tym, co mogłaby zobaczyć więcej, a nad tym, czego doświadcza, czyli nad swoim teraz. A teraz pokazało jej tą właśnie różnicę. Różnicę pomiędzy istotami obudzonymi a istotami, które wciąż czekają na swoje obudzenie. Obudzone istoty, nieobudzone istoty nie widziały tego młynu. Widziały tylko niebo i patrzyły przed siebie, nie wiedząc tak naprawdę, co widzą i na co patrzą.
Sięgaj więc wzrokiem głębiej i dalej i widz nieporuszony widzi zawsze więcej, ponieważ widz nieporuszony ma spokojny umysł. Umysł, który jest w stanie przyjąć nowe doświadczenia, który jest w stanie pójść dalej. Umysł zajęty myślami dnia codziennego, gonitwą za czymś, po coś, za kimś, nie jest w stanie doświadczyć przebudzenia. Dlatego polecam, obserwuj swój umysł. Owa samotna kobieta nagle wybudziła się ze snu. Doświadczyła oświecenia, kolejnego etapu oświecenia i poszła jeszcze dalej. Teraz zrozumiała, czym jest praktyka buddyjska, kiedy mnisi praktykują niespanie. Po 2 godzinach takiego letargu, takiego świadomego snu, wstała zupełnie wyspana, zastanawiając się, jakie piękne jest życie, zastanawiając się nad życiem.
Życie, kochani, płynie, więc doświadczaj go. Zachwycaj się chwilą i nie zamartwiaj o jutro. Nasza bohaterka z naszych krótkich historii doświadczyła zachwytu chwili obecnej, ale również zachwytu nad tym, że ma całą noc przed sobą i że jest wyspana i nie zastanawiała się, co zrobi z tą piękną, cudowną nocą. Nie martwiła się o to, że nie zaśnie. Wręcz przeciwnie. Wiedziała, że ta noc jest najpiękniejszą nocą, której właśnie doświadcza. Wiedziała, że ta noc jest najbardziej kreatywną i produktywną nocą, jakiej doświadcza. Wiedziała, że ta noc jest najpiękniejszym doświadczeniem teraz, jakiego doświadcza. Wiedziała, że w tej nocy najpiękniej jak potrafi będzie zachwycać się chwilą, będzie doświadczać przemijania, nietrwałości wszystkiego, nietrwałości myśli, nietrwałości słów, nietrwałości zdarzeń. Wszystko bowiem, kochani, przemija i nic nie trwa wiecznie. W tej formie, w jakiej to poznajesz.
Jeżeli macie jakieś pytania do kolejnej części krótkiej historii, proszę zadajcie je pod filmem. Razem wspólnie postaramy się znaleźć odpowiedzi lub rozwiązania. To doświadczenie było pomiędzy jawą a snem. A tak naprawdę nie ma różnicy między jawą a snem, ponieważ wszystko jesteś ty. Wszystko jest ciągłością, wszystko jest falą. Więc, kochani, zostawiam was z tymi myślami i idźcie dalej swoją drogą. Wszystkiego dobrego wam życzę.